Witam. W tym materiale zajmiemy się operatorem przypisania. Operacje te znamy już z programowania w C++, ale tak dla przypomnienia wygląda to bardzo podobnie, jeśli chodzi o kodowanie w PHP. O czym my tutaj mówimy? Jeżeli utworzymy sobie zmienną, czyli zaczynamy od znaczka dolara, no i tutaj na przykład liczba 1 i żeby przypisać do niej wartość, stosujemy znak równości pojedynczy. To nie jest operator porównania, o tym będzie w następnych też materiałach. To jest po prostu przypisanie wartości, czyli do zmiennej o nazwie liczba 1 przypisujemy wartość. No i tutaj na przykład przypiszemy sobie 4, tak? I na końcu dajemy średnik. Teraz, jeżeli chcielibyśmy wypisać wartość tej liczby, no to wpisujemy echo, no i znowu nazwa tej zmiennej, czyli dolar liczba 1. No i teraz jeżeli uruchomimy to, no to uzyskujemy, po prostu wypisujemy tą wartość tej liczby. No i teraz gdybyśmy chcieli dodać do tej liczby jakąś kolejną wartość, no to wpisalibyśmy sobie w ten sposób, że dolar liczba równa, powiedzmy liczba 1 równa się dolar liczba 1 plus na przykład 5. Tu na końcu średnik. I teraz jak to działa? Do liczby 1 dodajemy, czyli do tej liczby dodajemy kolejną jakąś tam liczbę i to wszystko wstawiamy do tej zmiennej o nazwie 1. Można sobie to wyobrazić tak, jakbyśmy otworzyli szufladę w biurku, wrzucili tam liczbę 4. Następnie otwieramy tą szufladę, wyciągamy tą liczbę 4 z tej szuflady, dodajemy do niej liczbę 5 i to wszystko znowu umieszczamy w tej szufladzie. I teraz, no i na końcu wypisujemy, ile w tej szufladzie, jaki jest wynik tej zmiennej. Dajemy uruchom, no i zgodnie z oczekiwaniami dostajemy 9. Oczywiście tutaj moglibyśmy sobie zrobić, no nie wiem, liczba czy wynik na przykład. Wynik i tutaj napisać wynik. Tak, i wtedy też uzyskujemy wynik 9, no bo do zmiennej o nazwie wynik dodaliśmy, do tej szufladki o nazwie wynik wstawiliśmy zawartość zmiennej liczba 1, no i jakąś tam liczbę.
Można to zrobić troszeczkę inaczej, bo możemy skrócić cały ten zapis, bardzo go uprościć i teraz właśnie to jest jakby kluczowe w tym materiale, że możemy sobie zrobić to w ten sposób, że tutaj wpiszemy to liczba 1. To też może nie ma wielkiego znaczenia, no ale zawsze jest to jakaś tam przestrzeń, taka każda zmienna, to jest to jakaś przestrzeń w pamięci komputera. W związku z tym, jeżeli my zmniejszamy liczbę tych wykorzystywanych zmiennych, no to też nie pozostaje to bez wpływu na zużycie pamięci przez ten program po prostu. To na końcu sobie wypiszę liczba 1. No ale teraz o co tutaj chodzi? Zamiast pisać tak, że to jest równe liczba 1 plus tam coś tam, możemy w skrócie zapisać to, i o tym też już mówiliśmy w przypadku programowania w C++, myślę, że to pamiętacie, plus równa się 5. Ten zapis jest tożsamy z tym, który był przed chwilą, czyli ja sobie to powiedzmy skopiuję tutaj pod spód, tak żebyśmy porównali sobie, o ile krótszy ten zapis jest, tak? Plus równa się. Ten zapis, te dwa zapisy są, jakby uzyskujemy dokładnie to samo, ale cały ten fragment kodu możemy wywalić, dużo mniej tego tekstu tutaj jest. No i teraz zobaczmy, czy to działa. Czy ja tutaj coś nie ściemniam. Dostajemy ten sam wynik, który tutaj mamy. Tutaj ten operator przypisania, to od czego zaczęliśmy, można właśnie wykorzystać do sumowania, ale możemy też do odejmowania, tak? Czyli teraz 4 odjąć 5, czy to jest minus 1. Możemy tutaj użyć operator mnożenia, czyli dostajemy 4 razy 5 zgodnie z oczekiwaniami 20. Możemy też podzielić, robimy to z takim ukośnikiem. Tak, możemy też uzyskać, no jakbyśmy tutaj na przykład wpisali, nie wiem, 10, a tutaj powiedzmy 2, to wstawiając znaczek procenta, obliczamy wartość reszty, tak, modulus dzielenia 10 przez 2, jakbyśmy tutaj dali 3, no to reszta z dzielenia będzie 1. Także możemy w ten sposób właśnie upraszczać ten zapis, po prostu stosując taką formę, że plus równa się, minus równa się, mnożenie, dzielenie, reszta z dzielenia. To jest tyle, jeśli chodzi o operator przypisania. Dziękuję za uwagę. W następnym materiale powiemy sobie trochę więcej o operatorach porównywania, nie przypisywania. Dziękuję, do widzenia.